Te nuggetsy z kurczaka wyglądają, jakby były smażone i właściwie tak też smakują. W przepisie nie znajdziecie jednak ani grama dodatkowego tłuszczu. Pierś z kurczaka kroję w paseczki i przekładam do miski. Obrane ząbki czosnku najpierw siekam, a potem rozcieram z solą na pastę. Kurczaka doprawiam jeszcze odrobiną soli, czosnkiem suszonym granulowanym, czarnym pieprzem, papryką mieloną słodką, papryką mieloną ostrą, a także szczyptą pieprzu ziołowego. Jogurt naturalny. Raz, dwie duże łyżki jogurtu naturalnego. On nie tylko sprawi, że kurczak będzie wyjątkowo delikatny właśnie dzięki takiej marynacie z jego dodatkiem, ale również potem podczas pieczenia nuggetsów, bo te nuggetsy właśnie będą pieczone, on zapobiegnie wysuszeniu mięsa. Także tak jak widzicie teraz dokładnie to mieszam. Chcę, żeby te wszystkie składniki marynaty dokładnie pokryły każdy kawałek mięsa. To właśnie się stało. Tak to wygląda. No i co? Teraz to przykryję i wstawię do lodówki minimum około godziny, tak żeby kurczak fajnie się zamarynował. Oczywiście, jeśli macie więcej czasu, warto marynowanie przedłużyć. Kurczak się marynuje, więc ja zrobię teraz panierkę do naszych stripesów. To są zwykłe płatki kukurydziane, takie jakich używa się do mleka. Wysypuję je na deskę. Tutaj mam wałek, no i teraz przy użyciu tego właśnie wałka będę je miażdżył. Miażdżył, aż one nabiorą no takiej frakcji, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, e, przypominającej e, panierkę właśnie ze smażonego e, kurczaka, czyli nie za drobno, nie może to być zrobione za drobno. Chwilkę to trwało, ale ta posypka właśnie jest gotowa. Tak to wygląda. Moje naczynie do zapiekania wyłożyłem papierem. Oczywiście możecie nuggetsy położyć bezpośrednio na powierzchni właśnie takiego naczynia, takiego albo jakiegokolwiek innego. Natomiast papier oczywiście zaoszczędza mnóstwo pracy, gdyż potem zwija się go w kulkę i wyrzuca, odpada szorowanie brytwanek. Także papier na dno naczynia. No i już za chwilkę będziemy panierować nasze stripesy. I do kurczaka już zamarynowanego wbijam jeszcze jedno całe jajo. No i ponownie e, mieszam tak, żeby ono połączyło się z tą marynatą. Kawałki kurczaka będę teraz po kolei obtaczał w płatkach kukurydzianych. E, staram się, żeby one miały jak najwięcej właśnie e, tej jajeczno-jogurtowej marynaty, gdyż ona właśnie potem sprawi, że nie tylko teraz fajnie płatki się do tego kurczaka przyklejają, ale potem właśnie uchroni go przed wysuszeniem. Tak wygląda gotowy nuggets, oczywiście nie gotowy do jedzenia, gotowy do tego, żeby wyłożyć go na Dno naczynia do zapiekania. Te nuggetsy są właśnie pieczone, no a płatki kukurydziane doskonale imitują e, taką zrumienioną na oleju e, bułkę. Natomiast właśnie, jak zapewne zauważyliście, w tym przepisie nie używam żadnego dodatkowego tłuszczu, więc jest on całkiem fit. Kolejny stripes gotowy, ląduje w mojej brytwance. No więc moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Te stripesy przez żółty kolor płatków kukurydzianych właściwie wyglądają już, jakby były gotowe do jedzenia. Absolutnie nie są. Wrzucam je teraz do piekarnika i to nagrzanego aż do dwustu stopni, no bo chcę, żeby to się jak najszybciej zrobiło, żeby mięso pozostało soczyste, więc dwieście stopni, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Tutaj w kokilkach mam, słuchajcie, taki prosty sosik domowy właśnie, który posłuży jako dip do tych stripesów z kurczaka. On również można powiedzieć, że jest fit, bo zrobiłem go z jogurtu naturalnego, do tego jest ketchup. Proporcje mniej więcej dwa do jednego. Oprócz tego przyprawy kurkuma, papryka mielona w proszku, czosnek granulowany, no i cynamon. On troszkę przypomina taki typowy sos Tysiąc Wysp, oczywiście w domowym wykonaniu jest dużo lepszy. No więc mamy to, stripesy z kurczaka według tego fit przepisu są gotowe, tak one wyglądają, czyli właściwie bardzo podobne do stripesów czy też <laughs> nuggetsów z jednej z popularnych sieci fast food. No też są dużo lepsze, dużo bardziej fit, no i przez to też dużo zdrowsze. Chwytam jednego z nich, no i już za chwilkę powiem Wam, jak to smakuje. Tak one wyglądają w środku, czyli jak typowe właśnie stripesy z kurczaka. Najpierw bez sosu. Hmm, panierka fajnie chrupie, mięso jest mięciutkie. No można by tutaj było nawet pomyśleć, że się je takiego właśnie typowego stripesa z kurczaka smażonego, a to przecież właśnie piekło się w piekarniku bez żadnego dodatkowego tłuszczu. No a z tym sosikiem, hmm, to już w ogóle odjazd. Naprawdę bardzo dobre. Jeśli liczycie kalorie, ja nie liczę, ale dzisiaj zrobiłem to dla kogoś, kto liczy. Jeśli liczycie kalorie, wypróbujcie ten przepis na nuggetsy pieczone.